Dzień dobry Państwu, portal Radomsko24. Witam w programie Staszczyk Niezależnie. Radna Rady Powiatu Radomszczańskiego Irena Bareła jest dzisiaj gościem Państwa i moim. Witam serdecznie Pani Radna.
Dzień dobry, witam Państwa.
Prawo i Sprawiedliwość?
Tak.
Prawo i Sprawiedliwość, to dobrze. No i właśnie chciałbym zapytać, bo tak bardzo docenił prezes Jarosław Kaczyński na konwencji Prawa i Sprawiedliwości, oceniając wszystkich, którzy startowali z list Prawa i Sprawiedliwości, że to jest elita narodu. To co sobie w tym momencie mogą sądzić te osoby, które nie głosowały na PiS albo nie są w partii Prawa i Sprawiedliwości?
Panie redaktorze, też nie jestem w partii Prawa i Sprawiedliwości.
Startowała Pani z listy Prawa?
Startowałam z listy Prawa i Sprawiedliwości, jestem sympatykiem Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm.
Natomiast uważam, że wśród osób, które startowały z list Prawa i Sprawiedliwości, jest bardzo wiele osób szanowanych w społeczeństwie, wykształconych. Wbrew temu, co mówi opozycja, obecna koalicja rządząca, że w szrankach Prawa i Sprawiedliwości znajdują się ludzie niewykształceni, ciemni, pochodzący ze wsi.
No dobrze, ale czy mówiąc, że tylko, tak jak powiedział prezes, na tej sali podczas konwencji jest elita, a Prawo i Sprawiedliwość jest elitą narodu, to nie obraża tej drugiej części też?
No myślę, że nie. No każdy w jakiś sposób chce podkreślić, że osoby, które współpracują z daną osobą, są naprawdę wartościowe i szanowane w społeczeństwie.
No dobrze, każdy sobie tak sądzi, tak uważa, jak sądzi. Pani radna, pani jest pediatrą.
Tak. I lekarzem rodzinnym.
Dobrze, w takim razie lekarzem rodzinnym. No właśnie zapytam, gdzie jest pies pogrzebany, jeżeli chodzi o... Bo to jest niekończąca się historia. Mam na myśli oddział pediatryczny w szpitalu powiatowym w Radomsku. Co jest tego przyczyną, że tego oddziału nie ma? Moim zdaniem skromnym jeszcze długo i nie będzie i zapewnienia, że będzie po nowym roku, będzie to można między bajki wsadzić. No nie będę się tu zakładał, bo nie jest taka rola tego programu, ale co jest tego przyczyną? Pani zdaniem.
Panie redaktorze, gdy zaprosił mnie pan do tego programu, od razu podkreśliłam, że moja rola w tej sprawie jest dosyć trudna z racji tej, że jestem pediatrą, jestem radną powiatową, jestem również mieszkańcem tego powiatu.
A w czym ta trudność? Na czym ta trudność polega?
Bowiem to jest bardzo skomplikowana sytuacja. Ja w pediatrii, ja w ogóle w powiecie radomszczańskim jestem lekarzem, pracuję tutaj od samego początku. Oddział pediatryczny był oddziałem, na którym się kształciłam jako lekarz po stażu, jak również wielu obecnie pracujących lekarzy na terenie naszego powiatu. Mam sentyment do tego oddziału, Dla mnie to było bardzo bolesne, że tak się zakończyła na jakimś etapie historia tego oddziału.
No, został przekształcony w oddział covidowy i już później nie wrócił.
Natomiast
No.
generalnie to jest tak, że ja uważam, że agonia tego oddziału zaczęła się znacznie, znacznie wcześniej. W czasach, nie pamiętam, który to był rok, ale na pewno dyrektorem był wtedy pan doktor Pigoń. Natomiast ordynatorem była doktor Gzik-Musiał. I ja nie powiem nawet ile razy, ale to były naprawdę wielokrotne wizyty w starostwie, na komisjach, na różnych spotkaniach, kiedy zarówno dyrektor szpitala, jak i szefowa nasza, czyli doktor Gzik-Musiał, prosiła o pomoc, by ratować oddział, bo już wtedy były problemy kadrowe, były takie momenty, że był tam tylko...
Mhm. A starostą był wtedy chyba Mieczysław Zyskowski, nie?
Nie, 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 nie. To już na pewno było później. To albo był starostą pan Zakrzewski, albo Plutecki.
Aha.
Właśnie nie pamiętam dokładnie, że był 2010.
Czyli organ prowadzący nic sobie z tego nie robił.
Organ prowadzący z tego nie robią. Ale wie pan, najbardziej bolesne jest to, że organ organem prowadzącym, ale są jeszcze jak gdyby nadrzędne struktury merytoryczne, czyli konsultanci wojewódzcy czy konsultanci krajowi, którzy też tak naprawdę w mojej ocenie niewiele dali z siebie, żeby tą sytuację ratować, bo to nie dotyczy tylko naszego powiatu. Problem oddziałów dziecięcych jest problemem ogólnokrajowym. I nie wiem, czy pan redaktor zna, tak jest.
Ale wie pani co, przepraszam, wejdę pani w zdanie, ale rodzice z powiatu radomszczańskiego mogą powiedzieć, a co mnie interesują inne powiaty, inne miasta, ja muszę z dzieckiem teraz jeździć do Piotrkowa, do Częstochowy, a szpital duży w Radomsku, radni z oddział prowadzący, mam tu na myśli starostwo powiatowe w Radomsku, nie jest w stanie nic zrobić.
Ja wiem.
Wszystko jest w sferze obietnic.
Ale jaka jest przyczyna? Przyczyną przede wszystkim są braki kadrowe na rynku pracy, medycznym rynku pracy. Nie wiem, czy pan redaktor zna, jest taki dokument, to się nazywa Mapa potrzeb zdrowotnych Polski, naszego kraju, plus mapa potrzeb zdrowotnych poszczególnych województw. Akurat ostatnio wypełniając pewien wniosek musiałam przewertować dość dokładnie ten dokument. Jest tam taki zapis, że w związku ze spadkiem ilości urodzeń, co o tym wszyscy wiemy, że drastycznie spada liczba noworodków, no niestety nie pomogło.
No tak jest. A miało być tak dobrze, jak miało wyjść 500+.
Ja dzisiaj jak się dowiedziałam, ile w mojej gminie w tym roku liczba noworodków, które się urodziły, to wynosi na dzień dzisiejszy 15 sztuk.
Mhm.
W związku z tym, że spada liczba również kobiet w wieku produkcyjnym, i pada takie zdanie w dokumencie ogólnokrajowym opublikowanym na stronie ministerstwa. Będziemy mieć do czynienia ze spadkiem zapotrzebowania na świadczenia pediatryczne.
No to dobrze, to w takim razie ja pytam jako rodzic dziecka 5-6-letniego, jako radną pytam, będzie ten oddział czy nie?
Ja życzę każdemu, kto chce się podjąć utworzenia, nie otworzenia, utworzenia tego oddziału w sensie utworzenia kadry.
Czy to jest tylko utworzenie?
Bowiem oddział jako taki w sensie fizycznej to mamy, bo są wyposażenie, są sale, mieliśmy...
No wyposażenie podobno jest, ale podobno, jeżeli chodzi o kadrę, już ta podobno kadra też jest, nie ma ordynatora. I z tego, co ja słyszałem, że nawet propozycja zarobku uposażenia 500 zł stawki godzinowej nie zachęca, no nie wiem, czy nie zachęca, czy nie można nikogo znaleźć. Mnie to zastanawia. A może pies jest pogrzebany w tym, że się głośno nie mówi, pani radna, że to jest oddział, który przynosi tak naprawdę w każdym szpitalu straty.
Ale jeżeli ktoś zakłada, że na usługach medycznych będzie zarabiał, no to chyba nie tędy droga, bo są świadczenia, które rzeczywiście przynoszą, natomiast są świadczenia, które nie będą.
No są oddziały, które przynoszą, a tu wiadomo, że będą straty.
Natomiast pediatria jest specyficznym oddziałem, jest to oddział, który ma taką pracę sezonową, że w okresie, w tej chwili na przykład te oddziały pediatryczne, które no mamy tutaj nie tylko w okolicy, ale również w Łodzi, nie mają 100-procentowego obłożenia. Za chwilę minie miesiąc, góra dwa i będziemy prosić się, żeby ktoś będzie karetką wożone dziecko od szpitala do szpitala, bo nikt nie będzie chciał przyjąć, bo będzie tak po prostu przepełniony oddział.
Mhm.
I to też jest problem, bo wtedy też potrzeba więcej kadry, więcej, nie tylko kadry, jeszcze wspomnę lekarskiej, bo tu też się rozbija o kadrę, tak, również o pielęgniarki.
Personelu średniego chyba.
Także jest to na pewno problem bardzo złożony i ja może powiem to, co może niekoniecznie każdemu się to spodoba, ale moje zdanie jest takie, że w związku z tym, że przez te ostatnie lata ta medycyna naprawdę bardzo się zmieniła, na pewno poszła do przodu w sensie technologii, że mamy rozwój, tak naprawdę idzie to też w kierunku telemedycyny, że mamy utworzone,
Mhm. Ale co ma pani na myśli? Aha, tak. Telemedycyny, czyli co, porady na telefon?
to nie chodzi o teleporady, nie, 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 nie.
No właśnie.
To jest w ten sposób, że mamy możliwość konsultacji z lekarzem specjalistą poprzez cyfryzację oddziałów, więc wysyłamy wyniki badań na przykład do neurologa, opis tomografii, opis EKG, Holtera i on nam to drogą teleporady, może tak, ale nie takiej teleporady, o której myślimy, że lekarz udziela teleporady przez telefon pacjentowi, udziela takich konsultacji.
Mhm.
Mamy poza tym jeszcze w tej chwili rozwój tych wąskich specjalizacji, że pediatria to jest jak gdyby punkt wyjściowy, potem większość tych osób robi dalszą specjalizację, więc pulmonologia, nefrologia, neurologia.
No dobrze, ale to co chce pani przez to powiedzieć, że ten oddział może być, ale nie musi być dzięki takiemu rozwojowi medycyny?
Nie, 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 coś innego chcę powiedzieć właśnie.
No właśnie.
Nie, według mnie to jest takie moje zdanie i Ja uważam, że w tym kierunku powinniśmy iść, aczkolwiek nie ma takich możliwości prawnych, aby przy każdym szpitalu były utworzone SOR-y bądź oddziały dziecięce jednego dnia jak gdyby pobytu.
Mhm.
Że trafia tam dziecko to, które potrzebuje nagłej pomocy, jest na przykład odwodnione, ma duszność, jest zaopatrywane.
Mhm.
Jeżeli mamy możliwość go zaopatrzyć,
A jeżeli ta hospitalizacja musi być dłużej, to co z nim?
to wtedy kierujemy do oddziału dziecięcego.
Ale jak tego oddziału dziecięcego nie ma na przykład w danej placówce?
No ale mamy na przykład po sąsiedzku dwa oddziały wojewódzkie i mamy za chwilę,
No ale to się wiąże z tym, że znów tym dzieckiem trzeba jechać.
no ale nie ze wszystkim, bo my w tej chwili musimy dziecko wysyłać z błahym, nawet powodem, że trzeba go nawodnić, że trzeba...
Przewozić. Mhm.
Ja nie mówię, że to jest wyjście z sytuacji, bo najlepszą opcją oczywiście było, żeby ten oddział funkcjonował, natomiast wiemy, jak skończyły się poprzednie próby. Było już tak, że była lista dyżurantów, brakowało kilku dni obsadzonych, nawet wtedy.
To pani obstawia, że będzie ten oddział czy nie od nowego roku?
Nie wiem.
Nie no, zawsze ktoś wie, coś wie.
Ja powiem tak, wiem, że toczą się rozmowy dzisiaj w piątek, ponieważ ja współpracuję również z młodymi lekarkami, które specjalizują się w pediatrii. Wiem, że miały telefony, czy zechciałyby pracować na tym oddziale. Mają być rozmowy jeszcze w tym tygodniu i wiem, że do końca października ma zostać stworzona lista dyżurantów. Jeżeli będzie stworzona do końca października, ten oddział ruszy. Natomiast to, czy jeśli on ruszy, nie mamy gwarancji, że on tak naprawdę będzie funkcjonował dalej.
No dobrze, ale będzie ordynator? Jak ruszy? Na jakiej zasadzie?
Wiem, że mieliśmy w ubiegłym tygodniu było spotkanie w szpitalu, dwie komisje, Komisja Zdrowia z powiatu i Komisja Zdrowia z miasta.
Mhm.
Była rozmowa z panem dyrektorem. Pan dyrektor przekazał informację, że prowadzone są rozmowy z jednym z osób, które się zadeklarowały.
No wie pani, takie informacje to już myśmy słyszeli niejednokrotnie, że już były, były, były.
Znaczy, no dlatego ja powiem, że nie wiem, czy będzie, bo ta osoba już kiedyś miała być ordynatorem i była już lista dyżurów i nagle pyk, wszystko się rozsypało, więc
Aha. Może wyższą stawkę dostanie teraz.
no ale jeżeli to jest tak dobra stawka, to czemu tych chętnych nie ma?
Nie wiem, to ja pytam właśnie osoby, które pracują nad tym.
Bo nie ma, bo po prostu mamy wszyscy problem z kadrą. Nie ma kto pracować, to nie dotyczy tylko, my w tej chwili się skupiamy na oddziale dziecięcym, ale nie ma kto pracować również na innych oddziałach. To, co się dzieje w POZ-ach, to już nawet nie jest tragedia, tylko to już jest dramat, bo po prostu nie ma ludzi do pracy, nie ma lekarzy, młodzi ludzie nie wracają tutaj, zostają w dużych miastach.
Jeśli już, to jakieś tam przyjeżdżają na jakieś pojedyncze dyżury. Proszę sprawdzić, ilu absolwentów naszych szkół, którzy studiowali medycynę, ile osób wróciło tutaj.
A ja gdzieś takie hasło czytałem, nie wiem, miasto czy powiat radomszczański, powiat, miasto, powiat możliwości, a chyba duży znak zapytania trzeba postawić.
Ja nawet zaproponowałam radnym na tym spotkaniu, które mieliśmy w szpitalu, taką propozycję do radnych miasta, że może pomyśleć o tym, żeby utworzyć jakiś fundusz stypendialny, na przykład, żeby zachęcić te osoby, które są w trakcie studiów, w jakiś sposób je związać z miastem, żeby one potem tutaj wróciły.
No to sobie tak porozmawialiśmy, pani radna, ale widzę, że tak naprawdę to optymizmem nie wieje z pani strony, jeżeli chodzi o oddział pediatryczny.
Nie wieje, ponieważ znam, znaczy nie tylko pediatryczne, panie redaktorze. Ja jestem przerażona tym, co się dzieje, nie tylko jeżeli chodzi o oddział pediatryczny, ja jestem bardziej związana z POZ-em, bo jestem również lekarzem rodzinnym i wiem, jakie my mamy problemy.
Mhm.
Po prostu to już w tej chwili to nawet już jeden drugiemu nie podkupuje lekarzy, bo już nie mamy kogo. My po prostu już w tej chwili jesteśmy na etapie współpracy z sobą, żeby jeden drugiemu pomógł, żeby jakoś łatać dziury, bo no, sytuacje takie, że jest któryś tam październik, a my jeszcze łatamy dziury na październik w grafiku, no to jest naprawdę tragedia.
No to co, cierpliwie radomszczanie będą czekać, mając tą nadzieję, że od stycznia, jak mówi Zarząd Powiatu Radomszczańskiego, w Radomsku ruszy oddział pediatryczny.
I ja tego życzę wszystkim, żeby tak się stało. Natomiast no, moje obawy są oparte na tym, na wiedzy o rynku kadrowym, medycznym i o tym, jak ciężko jest w chwili obecnej stworzyć zespół. Nie tylko.
A to nie jest tak, że opozycja troszeczkę w Radzie Powiatu zaciera ręce, mówi, no właśnie, a tak krytykowali nas, że szukaliśmy ordynatora nawet na Facebooku, nie udało nam się, oni obiecywali, że już mają, a do tej pory nie.
Nie, myślę, że każdemu z nas tak naprawdę zależy na tym, żeby ten oddział ruszył, w jakiejkolwiek by to formie nie było. Bo to, wie pan, to nie chodzi tylko o bezpieczeństwo naprawdę, znaczy no, przede wszystkim to bezpieczeństwo dzieci, ale my z punktu naszego widzenia, naszego jako lekarze, dla nas też jest to problem, bo jeżeli dochodzi do takiej sytuacji, że potrzeba nagłej pomocy, no to nie mamy.
Mhm. Tej pomocy nie ma.
Czasem zdarzają się takie sytuacje, już nie raz miały miejsce, że wsiadamy do karetki razem z dzieckiem, jedziemy do Łodzi, Bełchatowa, czy gdziekolwiek, bo no po prostu no każdy z nas bierze wtedy odpowiedzialność za tą sytuację.
Dziękuję bardzo pani za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję.
Radna Irena Bareła była dzisiaj gościem portalu Radomsko24.pl w programie Staszczyk Niezależnie. A ja dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na programy i Staszczyk Niezależnie i w temacie zawsze w poniedziałek, środę i piątek. Godzina niezmienna 19:45. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.